Cześć, witam was. Właśnie widzicie testowanie uderzenia palcem na razie na M10 i G. O, właśnie weszło. Więc różnica, jak zaraz zobaczycie, nie jest dosyć duża, ale potem między G1 a P, no to już dosyć odczuwalna. Z czego tam miałem chyba 10% na ludzi więcej. O, jak właśnie zaraz zobaczycie. No, na razie, cześć.
No to jestem znowu, cześć. No to już chyba trzeci raz będę zaczynał grę na Rawi, ale tym razem myślę, że zostanę trochę dłużej, nie wiem. Robimy postać. Jakiś nick wymyślamy. I myślę, że trochę pogram, bo wcześniej grałem smokiem, a to jest totalna porażka. Samemu expić smokiem, więc wezmę go jako buffa i mam nadzieję coś tutaj osiągnąć. No to na razie, do następnego odcinka. Cześć.